Krzysiu, jakie to uczucie strzelić jedyną bramkę dla Cracovii w derbach przy Reymonta?
No na pewno fajne uczucie, ale gdzieś tam, gdzieś tam na nią pracowała cała drużyna. Myślę, że przyjechaliśmy tu po trzy punkty i troszkę jesteśmy lekko zawiedzeni.
Gospodarze byli faworytem w tym spotkaniu. Wszyscy stawiali na to, że pokonają tę Cracovię wysoko. A wy się postawiliście i pokazaliście, że macie coś do powiedzenia. Chyba remis możemy uznać za zwycięski.
No myślę, myślę, że ten remis daje nam pewno kopa przed, przed Lechem, bo, bo to są derby. Ale jak mówię, przyjechaliśmy tu po trzy punkty. Na początku trochę zaspaliśmy, bo, bo straciliśmy tą szybko bramkę. Ale myślę, że z przebiegu te, tego meczu gdzieś tam my bardziej i lepiej rozgrywaliśmy tą piłkę. No szkoda tego punktu, bo na pewno te trzy punkty były bardzo cenne.
A jakie nastroje panują w szatni?
No są troszkę mieszane, bo gdzieś tam niektórzy oczekiwali więcej, gdzieś tam te trzy punkty, ale szanujemy ten punkt, bo to są derby i wiadomo, wiadomo, one się rządzą swoimi prawami.